Dzień dobry, witam Was serdecznie, Damian Smigielski. Siedzę za kierownicą Alfa Romeo Giulia. Jest to samochód, w którego, jakby to powiedzieć, w każdej wersji tego samochodu siedziałem, ale jeszcze żadną nie jeździłem. No i wreszcie wpadła mi Julka w ręce z silnikiem diesla o mocy 180 koni z automatyczną skrzynią biegów. Można by powiedzieć, że szału nie ma, ale jednak szał jest. Pomimo tego, że pod maską siedzi diesel, to w środku dźwięk jest całkiem przyjemny, taki basowy, dosyć mocny pomruk. Ale to w tym samochodzie nie jest najważniejsze. W tej konfiguracji jest to auto dla kogoś, kto będzie doceniał piękno tego samochodu, lubi jeździć autem, ale pokonuje bardzo wiele kilometrów w ciągu roku, no i jednak silnik diesla po prostu mu się sprawdzi. Te 180 koni może nie zachęca do ścigania się, natomiast umówmy się, to jest naprawdę potąd. Auto jest przecudowne. Możemy powiedzieć, że to jest Monica Bellucci spośród wszystkich samochodów na świecie. Jest niezwykle eleganckie, jest przepięknie narysowane, jest no, takie, jakie powinno być włoskie auto. Miałem dwie Alfy Romeo 156. Pierwsza z nich to była szósta Alfa Romeo 156 sprzedana w Polsce. Kupiłem ją w Cieszynie. Byłem młody, głupi i jechałem po nią aż do Cieszyna. Była to wersja 1.6 w biedzie. Tam chyba nawet klimatyzacji nie było. <clears throat> No i jeżeli pamiętacie początki Alfy 156, to materiały we wnętrzu były, no delikatnie mówiąc, słabe. Później Alfę 156 czerwoną zamieniłem na Alfę 156 czerwoną, z tym, że już po takim połowicznym facelifcie, czyli miałem już inną deskę, chyba trochę inne lampy. Nie, lampy były te same. Piękne felgi, nie pamiętam już ilu calowe, świetnie wykończone wnętrze. Już był taki tutaj kominek, taka nadstawka po środku, gdzie był wyświetlacz komputera pokładowego i pamiętam, że zmieniłem jakby w samochodzie język na włoski. No i strasznie mnie chwytało za serce to, że było napisane aqua, benzina i aqua, benzina. Nie pamiętam, jaki był trzeci. Olio? No nieważne. Tutaj mam tylko napisane Giri. I to jest wszystko, co zostało z włoskiego. Pewnie gdzieś mógłbym tutaj w komputerze poszaleć i zmienić język, z jakim komunikuje się auto ze mną. Ale ponieważ jest to testówka, potem ktoś miałby problem z powrotem do języka polskiego, to nie dotykałem tego. No więc miałem 156, sprzedałem ją. Ta druga była z silnikiem 1.8, ale tym już takim lekko skastrowanym do 140 koni.
No sprzedałem ją i to jest... Trochę żałuję, że ją sprzedałem, bo później dopiero zdałem sobie sprawę, jak dobrze wykończoną, czy wyposażoną wersję miałem i w jak dobrym ona była stanie. No już później nigdy więcej Alfy Romeo nie miałem, ale gdzieś tam w sercu ona się zagnieździła. Później pojawił się model 159, który no był atrakcyjny, ale coś mi w nim nie pasowało. Może za dużo nawiązań we wnętrzu do 156, nie było tam nic nowego, ale trzeba przyznać, że skok jakościowy był niesłychany. Później pojawiła się Giulietta, która w wersji Quadrifoglio, jeszcze wtedy Verde, no robiła na mnie ogromne wrażenie. Natomiast to była jedyna wersja, która robiła na mnie wrażenie. To co ja poradzę, tak mam. No i wreszcie pojawiła się Giulia. W Giulii chyba pierwszy raz siedziałem w Warszawie w salonie, a później byłem na salonie w Genewie i obskoczyłem tam wszystkie możliwe wersje, czyli tam była Quadrifoglio, Veloce, no oczywiście stało też tam Stelvio, do którego wsiadałem. Stelvio też jeździłem, ale nie miałem okazji wtedy nagrać materiału wideo. Głupi ja. No i wreszcie wsiadłem do Giulii, nie przedłużając. Wsiadłem do Giulii z silnikiem diesla i się rozpłynąłem. Ja bym Giulię porównał, oczywiście zacząłem od tego pretensjonalnego porównania do Moniki Bellucci, co jest takie dosyć oczywiste, mało wyrafinowane i w sposób mało wyrafinowany porównam ją też do męskiego garnituru. Mając Giulię, zrobiliśmy kilka zdjęć z Albertem Borowieckim, blogerem modowym męskim, który współpracuje, mówię powiedzenie męskim, wiadomo, że męskim, który współpracuje z marką, z którą też jest mi po drodze, czyli z Próchnikiem. Zrobiliśmy kilka zdjęć i przy okazji robienia zdjęć z Albertem jakoś tam gdzieś zaczęliśmy rozmawiać o męskich garniturach. I to jakby pomogło mi trochę w ocenie Giulii. Giulia jest jak męski garnitur, ale ten taki trochę lepszy. To znaczy, możecie kupić sobie na co dzień niezły garnitur, którym będziecie chodzić do pracy, który będzie wykonany z materiału, jeżeli dobrze pamiętam, to będzie jakaś pewnie mieszanina poliestru i wełny. I on będzie nawet dobrze dopasowany. Ale to będzie garnitur do chodzenia codziennie do pracy. I będziecie wyglądali tak jak trzeba, będzie koszula, będzie krawat. Koszula pewnie będzie bez spinek, bo nikt do roboty tam się za bardzo nie napina. A może akurat chodzicie w koszuli ze spinkami. Mniejsza większość.
No i to będą wszystkie inne auta. Ten poliestrowo-wełniany <laughs> garnitur to będą wszystkie inne auta. Natomiast Giulia, ja wiem, że to nie jest garnitur od krawca, ale coś pomiędzy. Ja się na tej terminologii nie znam dokładnie. To się chyba MTM nazywa. W każdym razie to jest tego typu garnitur, który został przygotowany dla Was, jest wykonany naprawdę z bardzo dobrych materiałów. No nie chodzicie w nim do roboty, ale zakładacie go na lepsze okazje, na wieczór, na urodziny, na śluby. Wstrzymałbym się z pogrzebami. I Giulia taka jest i ma wszystkie zalety garnituru szytego na miarę, ale ma też te wady tego garnituru. Jakie? No, garnitur do chodzenia na co dzień jest taki, żeby było można wygodnie wsiąść, wysiąść z samochodu, żeby za bardzo nie krępował ruchów, żeby można było spędzić 8-10 godzin za biurkiem. Natomiast garnitur taki elegancki, wieczorowy już się raczej szyje w taki sposób, żeby jednak on był lepiej dopasowany. On nie musi być tak komfortowy. Spędzamy w nim 2-4 godziny i tutaj chodzi raczej o to, żebyśmy w nim świetnie wyglądali. Oczywiście nie męczymy się jakoś strasznie, no ale podbiegnięcie do autobusu w nim będzie, no powiedzmy, że mało komfortowe. No i z Giulią też tak jest. Giulia ma pewne swoje, można by powiedzieć, wady. Jest samochodem małym, jest samochodem nawet można powiedzieć ciasnym, no ale to właśnie tak jak z tym garniturem. Czy on jest ciasny, czy on jest dobrze dopasowany. Moim zdaniem Giulia jest świetnie dopasowana, bo czuję się w niej wklejony, jak w kokpicie odrzutowca. Jestem w stanie bardzo wygodną pozycję zająć za kierownicą, taką powiedziałbym lekko sportową. Idealnie mogę wyprostować nogi i operować pedałem gazu i hamulca. Świetnie mogę dopasować do siebie kierownicę i mam pod sobą genialny fotel, który no, mógłby mnie trochę lepiej trzymać na zakrętach, ale nie będę się czepiał. Oczywiście przy takim ustawieniu, w jakim teraz jadę, za mną no, jakaś drobna dziewczynka usiądzie, natomiast sam za sobą już będę miał pewien problem z zajęciem miejsca. Głównie tutaj chodzi o miejsce na nogi. Natomiast tylna kanapa dla dwóch osób jest bardzo wygodna. Jednak jeżeli nie macie wzrostu 1,85 m, tylko 1,75 m, to spokojnie cztery takie osoby mogą tym samochodem podróżować, pod warunkiem, że nie zabierają połowy chaty na każdy wyjazd, bo bagażnik tutaj też nie jest zbyt wielki. No jest tutaj trochę ograniczeń, jest niskie nadwozie, więc dach jest dosyć blisko głowy. Ale ten samochód ma w sobie coś takiego, że naprawdę ciężko jest mu się oprzeć i szczerze mówiąc, Ja na rynku nie widzę dla tego samochodu konkurencji w klasie takich małych, luksusowych sedanów, bo tutaj ten włoski styl jest połączony z jakąś nieprawdopodobną jakością i okej, no jeżdżąc ilomaś Alfami, mając z nimi do czynienia i obcując z nimi, eksploatując je, pamiętam, jak były wykonane elementy zawieszenia w modelu 156, pamiętam, jak nawet w tak zwanej wypasionej wersji wyglądało wnętrze, jakie materiały były użyte. A tutaj naprawdę nie mam się do czego czepić. Ten samochód, poza tym, że genialnie wygląda, jest wykonany ze świetnych materiałów w środku, wszystko jest pięknie spasowane. Ci wszyscy, którzy lubią macać wnętrze, raczej będą napotykali na miękkie materiały, na bardzo fajną skórę, na prześliczne drewno i wszystko to jest pięknie wystylizowane. Nie przeszkadza to w tym, żeby ten samochód po prostu jeździł jak petarda. To jeździ jak wyścigówka. Nadwozie, zawieszenie w tym samochodzie to jest jakieś mistrzostwo świata. On ma takie dziwne zachowanie, jak się mocno skręci kierownicę i manewruje z małą prędkością, to on tak jakby płużył tym przodem. Natomiast to zupełnie mi nie przeszkadza, ale teraz jadę w trybie takim A, ale jak przełączę na D, ja nie wiem, czy to podświadomość, czy tak naprawdę jest, bo szczerze wam powiem, pierwsza rzecz, jaką robię, to jest przygotowanie materiału wideo, a później siadam i wnikam w to, jak ten samochód jest zbudowany i co się zmienia przy zmianie trybu jazdy. Natomiast układ kierowniczy pracuje tak, że przyznam się szczerze, bez bicia, przejechałem dwa takie zakręty, jeżdżąc kilka dni Giulią, w których myślałem, że już nie wydam. Wstyd się przyznać. Natomiast po prostu lekka kontra, znaczy nie kontra, nawet lekka korekta kierownicą i ten samochód jak przyklejony, jak gokart, po prostu jak gokart na super przyczepnej nawierzchni. Do tego to zawieszenie, w którym rzeczywiście jestem w stanie powiedzieć, jakiego rodzaju farby użyto do namalowania linii na drodze, czy ona jest bardziej chropowata, czy bardziej śliska. Nie przeszkadza to w tym, żeby ten samochód naprawdę był jak na takie auto, z takim zawieszeniem, z takim prowadzeniem. Ten samochód jest bardzo komfortowy. No, czuję pewien niedosyt przez to, że jeżdżę samochodem z silnikiem diesla. No, ale co zrobić? Może jeszcze mi się trafi benzyna. Układ hamulcowy też jest bardzo, bardzo dobry. Mógłbym troszeczkę się czepić hałasu przy jeździe autostradowej. W pierwszej chwili miałem wrażenie, że trochę będzie za głośno, ale on nie jest aż tak natarczywy. No więc to auto po prostu jest tak zrobione, że No, że ciężko się w nim nie zakochać. No, ludzie kiedyś mówili, że Alfę kupuje się sercem, a nie rozumem. To prawda. No bo tutaj ciężko powiedzieć, że kupi się Giulię ze względu na jej parametry jakby przewozowe. Tutaj czteroosobowa rodzina na wakacje będzie miała problem z wyjechaniem, chyba że to będzie rodzina, która posługuje się, każdy z członków rodziny posługuje się platynową kartą kredytową, no to wtedy jasne. Trochę przesadzam, ale wiecie, o co mi chodzi. No tak czy inaczej, ten samochód jest po prostu fenomenalny, jest piękny, jest wykonany z dobrych materiałów. Strasznie kibicuję Alfie Romeo, bo gdzieś po latach tego jakiegoś takiego niedorobienia wygrzebali się i zrobili petardę, no petardę, no. <laughs> To jest, ja nie mam się czego tutaj przyczepić. Te wszystkie wady, o których mówiłem, czy to, co ktoś może uważać za wadę, to nie są wady. To jakbyście powiedzieli, że piękna modelka ma za długie nogi. No jakaś totalna bzdura. No ten samochód taki ma być. I jak ci się nie podoba, to znaczy, że go nie rozumiesz i nie chcesz takiego auta i kupisz sobie ten poliestrowo-wełniany garnitur. Zakochałem się.